Cześć, mam na imię Sławek. Czy wiedzieliście, że istnieje takie urządzenie jak robot do mycia okien? No właśnie. Dzisiaj pokażę Wam takie urządzenie, a dokładnie model dwa S firmy HOBOT. Oferta tego tajwańskiego producenta jest zdecydowanie najszerszą ofertą robotów sprzątających dostępną na naszym rynku, a model dwa S jest flagowym modelem urządzenia marki HOBOT. Urządzenie jest bardzo solidnie wykonane, waży niespełna półtora kilograma. Ma kształt kwadratu, dzięki czemu dokładnie doczyści narożniki okna. Porusza się przy pomocy napędu gąsienicowego. Wyposażony jest w dwie ultradźwiękowe dysze, które automatycznie podają płyn na czyszczoną powierzchnię. W zestawie znajdziemy poza samym urządzeniem zestaw trzech ściereczek z mikrofibry, które są wielokrotnego użytku. Dodatkowo mamy pilot zdalnego sterowania, linkę zabezpieczającą, detergent oraz zasilacz z przedłużaczem. Producent udostępnił nam również aplikację w języku polskim. Dodatkowym ułatwieniem w obsłudze urządzenia jest fakt, że robot komunikuje nam głosowo najważniejsze informacje i robi to w języku polskim.
Witaj, jestem HOBOT. Przed użyciem przywiąż linkę zabezpieczającą. Zabezpiecz.
Typowym miejscem pracy jest oczywiście tradycyjne okno, ale nieważne, czy jest ono standardowych rozmiarów, czy jest dużo większe, jak na przykład modne i popularne duże przeszklenia w nowoczesnych domach. Użytkowanie urządzenia jest banalnie proste. Detergent wlewamy do poziomu max. Następnie przyczepiamy ściereczkę z mikrofibry do urządzenia, tak aby nie zasłonić wlotów powietrza. Następnie włączamy urządzenie i przykładamy do okna. Robot w trybie automatycznym wykona dwa pełne cykle pracy, poziomo i pionowo, i zawsze skończy swoją pracę w tym miejscu, w którym ją rozpoczął. Będzie nas o tym komunikował sygnałem dźwiękowym. W przypadku utraty zasilania ma wbudowany akumulator U P S. Pozwoli on utrzymać mu się na oknie przez kolejne dwadzieścia minut, tak żeby robot nie spadł nam z czyszczonej powierzchni. Będzie nas o tym informował sygnałem dźwiękowym.
Brak prądu. Sprawdź przewód zasilający.
Kolejnym miejscem, gdzie może pracować robot, jest łazienka. Świetnie sprawdzi się na gładkich płytkach oraz kabinie prysznicowej. HOBOT wyposażony jest w cztery czujniki laserowe, dzięki którym robot nie spadnie z powierzchni bezramowej. Należy pamiętać, żeby czyszczona powierzchnia była sucha, aby gąsienice miały dobrą przyczepność oraz nie pozostawiały śladów. Jak widzicie, znakomicie się sprawdza również na lustrach. W pomieszczeniach, takich jak na przykład ta oranżeria, gdzie okna są nietypowe i jest ich dużo, robot sobie świetnie poradzi. Do pracy na zewnątrz i na dużej wysokości stosujemy linkę zabezpieczającą. Warto w ten sposób zabezpieczyć robota. Przy pracy na zewnątrz pamiętajmy, że temperatura powinna być dodatnia, a okna suche. Należy też pamiętać o wymianie ściereczek. Czysta ściereczka to brak smug po czyszczeniu.
Po każdym użytkowaniu robota należy pamiętać o tym, żeby wyczyścić w nim gąsienicę. Unikniemy przez to smug na oknie. Pokażę Wam, jak to zrobić. Do wyczyszczenia robota służy tryb serwisowy. Urządzenie należy przewrócić do góry gąsienicami i wyczyścić je dokładnie. Obracamy urządzenie, włączamy i w trybie serwisowym czyścimy gąsienicę. Podsumowując, HOBOT dwa S to małe urządzenie, a ilość wykonanej pracy jest ogromna. Nie jest to urządzenie do pracy przemysłowej, ale za to świetnie sprawdzi się w domu czy w małej firmie. Bardzo dziękuję, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że HOBOT dwa S bardzo Wam się spodobał. Wszystkie produkty oraz akcesoria firmy Hobot znajdziecie w ofercie Media Expert.